To już czas, hej, je, w sercach żar, hej, je, wstań i walcz, hej, je, sam zwycięstwa poczuj smak, to już czas.
Muszę mówić cicho, jesteśmy w trakcie nagrania. Nagrywa właśnie 13 osoba z 16-osobowego składu mojej drużyny wokalnej, która powstała tydzień temu na Stadionie Miejskim w Poznaniu. Idziemy z grubej rury, promujemy Poznań, promujemy Euro, promujemy dobrą muzykę. To ma być wielkie święto w Poznaniu. Ja jestem ambasadorem od ponad 2 lat. Staram się te wszystkie inicjatywy takiego budowania dobrego, obywatelskiego Poznania wspierać. No i tego częścią jest to, co robię przez muzykę, poprzez promowanie sportu.
Yo, yo.
Utwór ma mieć rolę nie tylko przed tym programem, ale jako całą Wielkopolskę ma mobilizować przed Euro i tworzyć fajną atmosferę przed tym świętem, jakie będziemy mieli w czerwcu. Tylko tutaj gorąca relacja z teledysku. To już czas!
No to jeszcze raz tak samo, tak?
To już czas nagranego. Czas na Euro, czas na Poznań.
Nasz czas, masz nas tu. Każdy z nas jak 11. Każdy z nas kładzie karty na stół. Każdy z nas dziś wyrusza w ten bój. Każdy dzień jest darem, każdy z nas ma talent. Idziemy stale dalej, szalej z nami, ej. Bo mamy święto, do tej gry piękno.
Jesteśmy na planie teledysku MEZO i Tabb. Zdecydowaliśmy się na zdjęcia na stadionie, ale też nie chcieliśmy robić takich bardzo dosłownych ujęć, pokazywania urywków meczy, kibiców i tak dalej. Chcielibyśmy pokazać jakby taką atmosferę, tylko oni i fajna przestrzeń stadionu.
Dziś wyrusza w ten bój. Każdy dzień jest darem, każdy z nas ma talent. Idziemy stale dalej, szalej z nami, ej.